Znaczy, musicie mi napisać, czy dobrze mnie słychać. Tak, ja sam siebie nie słyszę, cholera. Nie, no, słyszę, trochę... Trochę się słyszę. Muzyka strasznie głośno. Strasznie głośna muzyka. Klikniemy już sobie play, kontynuuj, żeby już być w tym pokoju, tutaj pięćsetnym, bo tak jak widzicie, to jest pokój pięćsetny, mamy, mamy dwie pary drzwi, jakby nie patrzcie, jedne nie działają, drugie działają. E, miejmy nadzieję, że nie będzie, znaczy, znaczy, że będzie mnie słychać tak, jakby co to... Oczywiście tutaj wszystko ładnie wygląda. Tak, no i dobra, e, zakończy, znaczy rozpocząłem, no tak, rozpocząłem stream, dobrze mnie słychać, prawda? Dobrze mnie słychać, ej, napiszcie mi, że dobrze mnie słychać. Napiszcie mi. Czemu przekazać to w oglądaniu napisów? Napisu? Teraz nie ma napisu. Cześć Natalia. Cześć wszystkim, którzy są. Mam nadzieję, że będzie sto osób. Ojej, jak ja mam nadzieję, że będzie sto osób. Ojeju, jak ja mam nadzieję. Jaką ja mam nadzieję, że będzie sto osób. Ja ci poczekamy sobie do, do chwilkę, poczekamy sobie chwilkę. Niech sobie wszyscy, niech się live za, załaduje. Napiszcie mi, że, napiszcie mi, że wszystko działa, że jest okej. To wtedy dopiero wystartuję, że dobrze mnie słychać i że muzyka mnie zakłócała i takie tam, wiecie. Come on, come on, ludziska, no napiszcie mi, napiszcie mi, że dobrze mnie słychać. Napiszcie mi, napiszcie mi, napiszcie mi, napiszcie mi. No, come on, ludziska, no weźcie, no nie bądźcie tacy niemili. Ja mam soki, chipsy, kartofelki zapiekane, ja nie mam. No nie no, reklama z dwoma facetami, no nie wierzę, reklama z dwoma facetami, czekaj, z live'em, bo reklama, no dobra, już, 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 już. Jest, dobrze mnie słychać, dobrze mnie słychać, dobrze mnie słychać, dobrze. Czekoladowe mleko, które lubi truskawkowe mleko też. Lubi to mleko. Ech, te reklamy, no to już nie moja wina niestety z tymi reklamami, to już nie moja wina. Reklamy są, bo tak Hitbox sobie chce, gówno, nie reklamy. <clears throat> No, come on, come on, come on. Mi się jeszcze do tego ścina. No domyślam się, że się ścina, jak zwykle oczywiście się ścina. Dobra, wiecie co? Chyba dobrze mnie słychać, tak, tak mi się wydaje, bo jednak nic nie piszecie, że mnie nie słychać, więc wydaje mi się, że jest okej. Okay. Wiedziałem, wiedziałem, że... Wiedziałem, że będzie dobrze, wiedziałem, że będzie... Znaczy, no nie wiem, czy będzie dużo osób, bo jeszcze nie widzę tego oczywiście. Mam nadzieję, że jest dużo osób, zobaczymy. Jeszcze sobie zresetuję oczywiście. Wszyściuteńko, wszyściuteńko, o. No nie, no nie wierzę, jak będzie, jak będzie trzydzieści jeden osób do końca live'a, to ja go zakończę w połowie. I mam w dupie. Dobra, lecimy z pierwszym pokojem po pięćset, no nie wierzę, normalnie mamy więcej pokoi, bo patrz, teraz się wszystko zmienia. O, tutaj nie mogę? Nie mogę tu iść? What? O, ale magiczne. I nowy, nowy dźwięk, nowy dźwięk doszedł, nowy dźwięk, nowy dźwięk, ludziska, nowy dźwięk, nowy dźwięk. O, o kuźwa, dobra, to jest obraz, który atakuje. Chyba trzeba się patrzeć do tyłu, albo cholera wie gdzie, trzeba się patrzeć, idź. To, je, to był on! To był on! Dobra. Okej, spoko, rozumiem, to był on, trzeba się patrzeć do tyłu. Nie wiedziałem, że... Czyli która muzyka...
Okej, you belong to me. You belong with me. Normalnie jak Taylor Swift. <laughs> Którą, którą bardzo lubię. Ja lubię Taylor Swift. Tak, dokładnie, ja lubię. Dobra, one more time. Let's do it again. Neskot. Jak zwykle Neskot, no bo kto inny może być tak. Lag studio. <laughs> Zlagowało studio, no nie wierzę. No dawaj, dawaj, dawaj. Spacja, enter, one more time. Let's do it again. Come on. Okej, mamy, mamy save'a, lecimy w takim razie do przodu. I mam nadzieję, że tym razem ten debil się nie trafi, zastraniec głupi. O, miejmy nadzieję, cholera jasna. Dobra, te drzwi, bo tam, ponieważ tamte były zamknięte. Zobaczymy się do, do tyłu. Nie, może jeszcze nie, jeszcze nie. To było chyba w tym pokoju. Nie, w następnym pokoju, następny, następny pokój. Chyba że teraz źle, chyba że wtedy, to chyba zależy, w którą stronę ja pójdę tak w ogóle, wiecie, tak mi się wydaje. O, o, proszę, widzicie, dobra. Prosto? Nie. Prosto? Nie, e, prosto. O, lewo. Nie, prosto, lewo, prawo znaczy się. Jeszcze raz, prosto, prosto. Le, prawo. Nie, prosto. Prosto. Prosto? <laughs> I prawo. Nie no, jeszcze raz. Prosto. Prosto. Room pięćdziesiąt pięć. No w sumie nie wiem, dlaczego mam room pięćdziesiąt pięć, wiesz? Prosto. Tutaj? O, tutaj, dobra. To w sumie trochę dziwne, że mam room pięćdziesiąt pięć, naprawdę. Chyba że... Chyba że mnie zresetowało pokoje, ale w to jeszcze... Eee, wątpię, Jezu! Ja pierdzielę, dobra. Zobaczymy, przejdziemy do... Przejdziemy... Cholera jasna. A! O, kuźwa, ona tu biega, ona tu biega, znaczy biegnie, znaczy coś tam, nie wiem. Poczekajcie. Przejdziemy, przejdziemy te, te, te parę... O kuźwa. O kurde, mam patrzeć dookoła. O, jest kartka! Error! Cannot release twice exit through express. O kuźwa. Tego na pewno wcześniej nie miałem, bo to bym wiedział, że ja to... O, tu są drzwi, nie widziałem tych drzwi, nie widziałem tych drzwi. Okej. Express tunel, express tunel, express tunel. Okej, ekspres, ja lubię ekspresowy tunel, bo to jest ekspresowy. To pięćset dwanaście, no i widzicie, a Jezu, mówiłem, że jest dużo, tak? Mówiłem, że będzie okej. Nie jest, że jest dużo, tylko pięćset trzynaście jest, cii, dobrze jest, dobrze jest, jakoś tam leci, jakoś tam leci do przodu. Leci tam do przodu, jest idealnie, jest super, jest wow. Nie, nie, Jezu. Okej, ten obraz już znam, chyba że to nie chodziło o to, nie wiem, za chwilę pobiegniemy sobie tyłem. Nie, chyba jednak to nie chodziło o to, wiecie, bo wtedy, wtedy był taki sam obraz i mnie wtedy zaatak-, zaatakował ten debil taki w masce. Miejmy nadzieję, że tym razem go nie będzie. Tu pójdziemy. Jeżeli będzie, no to jesteśmy w dupce, no dosłownie, no. Cii. Mamy pięćset dwadzieścia dwa, pięćset dwadzieścia dwa, ej, zwołajcie kolegów, no whatever, żeby tylko odpalili live'a w tle, żeby sobie leciał, no. No nie wierzę, żeby naprawdę tak mało osób było. Aj, idź, idź, Nie ma pająków, to jest akurat plus, to nie ma pająków, jest, jest dobrze, jest idealnie, jest superancko, jest duperancko. Gówno, głupie. Nie, nie możesz mi tak wy, ten tego wywać tych dyń. Czy jakkolwiek to się nazywa. Dynia, to się... O, jest komputer, czekajcie, może, może możemy tutaj o coś dać. Error, no dlaczego error? Może niedługo będziemy mogli, nie wiem, zobaczymy. Może coś nowego wyszło? Tutaj coś jest? Nie, tu jeszcze chyba nic nie ma. Dobra, w takim razie nic nowego nie ma. W takim razie lećmy do przodu, po prostu patrzmy, patrzmy na czat, patrzmy, ja patrzę. Co masz do jedzenia? Dzisiaj nic nie mam do jedzenia. Czy mam jakieś ciągle te... O, jakby nie patrzę, już to już wszystkie zjedzone. Mam picie Pepsi i mam chipsy, których nie jem, więc w sumie to nic nie mam tak naprawdę, no. Nic sobie kompletnie nie wziąłem. Ja patrzę na czat, ja nie wiem, o co ci chodzi, no ja patrzę, jak, jak, jak coś ciekawego jest do robienia, to, to ja patrzę, jasne, że tak. Ja robiłem wcześniej snapa, już nie chcę mi się teraz robić. Napisałem, że czekam na live'a. Okej, ten pokój wygląda troszeczkę podejrzanie, szczerze mówiąc, bo takiego pokoju jeszcze wcześniej nie miałem. Pewnie dlatego, że to jest pięćset plus. Eee, jeszcze pięćset plus jeszcze nigdy nie mieliśmy. O, jaki ładny obraz. O, musi przyjść więcej osób. No musi, musi. Jeszcze tylko, jeszcze tylko trzydzieści pięć osób, come on. Nie, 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 to jest ten, ten zombie cały, ty, jak mu tam? Czy jak, ja nie wiem, jak on się nazywał. Ja, o, cześć Dark Lady Shark, cześć, witam cię, cześć, nie był. Dobrze, jak, jak, jak tam wczoraj, jak tam wczoraj ci poszło ten, na, na, w kinie? Nie wiem, co mnie goni, czy ta baba, ta, jak ona, ta pani od matematyki, czy cholera jasna wie co? Nie wiem, nie wiem, ale goni mnie, goni mnie i to jest, to jest najgorsze, że, że cholera jasna, że mnie goni. I teraz jeszcze coś innego mnie chyba goni, bo taki dziwny dźwięk był przejrzysty na cały... <gasps> Czaszka! Tak, o takiej czaszce nam coś mówiła ta, ta Spooky cała. Tak mi się wydaje, wiecie? Tak mi się wydaje, że to właśnie o tej czaszce nam mówiła Spooky. Będzie otwarte. Jest dobrze, jest otwarte. Wiedziałem, że jest otwarte. Wiedziałem, że jest otwarte, bo to jest magiczne. Czemu ta gra na tak przerażające głosy, ta? Bo ta gra właśnie na tym polega, żeby straszyć ludzi, tak? To jest... O! O! Po co ja czekałem na nią? Po co ja na nią czekałem? Biegnij! O kuźwa, jesteśmy w lesie, normalnie jest Slenderman. Idź, idź, idź! O, ja nie wierzę, jakie to ładne! O, e, o kuźwa! O ja pierdzielę! Nie te drzwi! O, sarenka mnie goni! Sarenka mnie goni! Sarenka mnie goni! No idź, idź, idź! O, idź, idź! Sarenka mnie goni, chciała mnie zabić siekiera. O! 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 A? Sarenka, gdzie jesteś? Gówno głupie? Czy muszę rozwalić drzwi, czy co muszę rozwalić? Ja w końcu mam jakąś broń. Jaka ładna animacja, szczerze mówiąc, wiecie? O, mogę przejść, dobra. What the fuck? Co to było? Kuźwa, to mnie za chwilę zabije. Może po prostu przebiegnę obok. O, mogę przebiec, dobrze.
O, gonią mnie! Gonią mnie! O, tu muszę iść, dobrze. O, cii. Poczekajcie, może chwilę poczekam, wiecie? Ja chwilę poczekam, wiecie? Ci, ci. No są sarenki zombie! Sarenki zombie! Ja nie lubię zombie sarenek. O, o. Jak tam bycie najlepszym youtuberem? Yy, Miksisowski z tej strony. Cześć, cześć, witam cię. Cześć. Dasz radę, jasne, że dam radę, tylko musi mi się życie uzdrowić. O, mogę to rozwalić? Ha, mogę, no nie wierzę. O, pani! To ten zombie z tego, co z Kołandera było! Jezu, idź, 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 idź! O, nie, Jezu! What the fuck? Wszystko mam jak, jak kod kreskowy wielki, jak wielki kod kreskowy. Może ska- weźcie, weź tu zeskanuj, zobaczymy, ile kosztuje ta gra. Dawaj, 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 dawajcie ludzie, dawajcie, zeskanujcie kod kreskowy. Patrzcie, ile się tego pojawia przed nami, no. Idź, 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 bo goni nas piękna muzyczka, melodyjka, to jest chyba pani od polskiego, tak mi się wydaje. <laughs> Pani od polskiego, czy wy to rozumiecie? Pani od polskiego była do matematyki. Myśmy nawet w jej domu byliśmy nawet. Idź, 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 no nie, nie może mnie dogonić. Idź, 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 panie, którym kieruję, nie wiem kim jesteś, nie wiem jak się nazywasz, nie ma przedstawionego. <laughs> To jest pomocnik Spooky, nie, to nie jest pomocnik Spooky, to jest może jakiś szczur testowy Spooky, może tak to można nazwać tego pana, nie wiem, nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia jak można go nazwać, ale chyba jakoś można, wiecie, tak mi się wydaje. Uff. O, dobra, uciekliśmy, dobra, dobra, dobrze, jak dobrze, jak ja się cieszę, jak ja się cieszę, wy sobie nawet nie wyob... Tam też mogę iść? O, są drzwi, dobrze, dawaj tutaj. Hu! Ho! Ale wiedzie, widzieliśmy nowego potwora, to jest najlepsze, to jest najlepsze, to było najlepsze. E, a mogę machać? Mogę machać, ja ci mogę ciągle machać. Widzicie to? Szkrile, a, Skrillex, Skrillex Alien, pozdrawiam cię, pozdrawiam cię, ja cię bardzo serdecznie pozdrawiam, jasne, że cię pozdrawiam, jak ja, ja bym cię nie pozdrowił, no proszę cię, no proszę cię, dobra, teraz zgadywanka, w prawo, e, nie, w lewo, o, prosto, jest, prawo, kuźwa, tutaj, tutaj, <laughs> fuck, dobra, teraz już wiem, nie tutaj, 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 prosto, prosto. Ene due Afryka, mama bije tadzika, tadzik krzyczy mamo dość, bo mi w końcu zła, mieszkość prosto. <laughs> Fuck yeah, wiedziałem, Jezu, ta wyliczanka zawsze działa, no to eee, nie, zawsze działa, Jezu, moja noga, ła. Ła. Wsadziłem sobie pod ten, pod taki, wiecie, gdzie jest taki, gdzie się tak, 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 te, gdzie są te takie rurki do, do kół, które prowadzą. I mnie tak nagle wystraszyło i tak do góry ją pociągnąłem i tak teraz mnie boli. Jeszcze tylko, jeszcze tylko cztery pokoje, znaczy siedem znaczy się, źle policzyłem. Wiecie, cztery plus cztery to, to osiem. No właśnie. A przynajmniej wiecie, że, że, że ten. A gdzie ci, co spamują? Nie ma tych, co spamują. Jest bardzo dobrze, że nie ma tych, co spamują, bo wszyscy zostali chyba zbanowani. O, ten pokój jest zawsze jakieś trzy pokoje przed, przed naszym save'em.
Naprawdę, uwierzcie mi. To jest masakryczne. Dawaj, dawaj, dawaj. Ostatni pokój, ostatni pokoik, ostatni kochany pokoik. Nie patrzymy w to, mam to w dupie. Ostatni pokoik, jest safe, jest wszystko, lecimy w dół. Neskot, y, chciałbyś mój serwer TeamSpeak czterysta slotowy, mógłbyś z niego zrobić test. Ja już mam test dla widzów, o, po, dał mi go niejaki e, Kenny, Kenny, który nazywa się tutaj mister Bad Boss. To jest naprawdę dobre, to jest naprawdę super, dzięki mu za to, jak chcecie, to możecie wbijać. Ale czterysta slotów też jest w sumie, jakby nie patrzeć, y, nieźle, jakby nie patrzeć, tak? Jakby co to zostaw na kiedyś, jak będzie więcej osób niż czterysta chciało bić na T S a, to zgłoszę się do ciebie, napisz mi na Facebooku. Dobrze, tak się to właśnie robi. Dobra, mamy piramidowe normalnie, piramidowe normalnie jak z Minecrafta piękny, ale naprawdę ta grafika w tej grze jest naprawdę genialna, ja kocham tą grafikę, ja zakochałem się od pierwszego obejrzenia w tej, tej grafice. W prawo, w lewo, w prawo. Jest, prosto. Ha! I Enedue Afryka, mama bije tadzi kata, tadzi krzyczy, mamo doj, bo im w końcu zła, miesz... Kość. Jest, wiedziałem, ty patrzcie! Za pierwszym razem jakby nie patrzeć. Nie, za, za trzecim. E, z cyganem się założyłeś, a to z cyganem to ja nie będę. Nie będę, nie, nie, nie. Nie, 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 sorry, to nie będę cię pozdrawiał, sorry, no sorry, no. Ach. O! Ale dźwięki, jakby coś za mną stało. Neskot fan jeden dwa trzy, ciebie pozdrawiam, bo ty jesteś Neskot fan, ty jesteś meinen fanen. Ja, tak się to właśnie robi, ludziska, tak się to właśnie robi. Ja! Je, osiemdziesiąt cztery osoby, dobrze jest, osiemdziesiąt osób. osiem... <gasps> Wow! Ale genialne! Ale genialne, ty bez jaj! Ho! Nie, poczekaj. To miejsce jest nawet gorsze od tych laboratorium innych, prawda? To laboratorium jest, ma wyższy budżet, możemy też tak powiedzieć, i zostało szybko opuszczone. Chyba coś naprawdę złego tu było. Miałem przynajmniej nadzieję, że było coś naprawdę dobrego. O, tutaj mogę się dostać. A! Jak ładnie. O, myślałem, że nie będę mógł wyjść. Ja nie mogę, już się bałem. Ale to super wygląda, bez jaj. Ej, naprawdę, zarąbiste. G L Labs. Tutaj, stamtąd przyszliśmy. Okej. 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 Strasznie wnerwiające dźwięki, ale da się wytrzymać. Da się kucać, da się kucać, nie da się kucać, cholera jasna. Cicho, cicho, cicho! Nic za nami nie idzie, prawda? Jezu, to wygląda trochę jak obcy. Od razu mi przypomina o obcym.
Czy wszystko tu jest popsute? Spooky mówiła, że coś tutaj jest takiego, co trzeba uważać na to i trzeba pokonać, albo coś w takim stylu. Więc musimy... O, ja tu mogę biegać, dobrze wiedzieć. O cholera, chyba coś mnie goni. I, i znowu padło zasilanie. O, tu jest zasilanie, dobrze, jest genialnie, superancko, duperancko, dobra, lecimy. Aaaa! What the fuck is that? Ja pierdzielę! Co to było? Jakiś... Muszę, muszę potem obczaić, cholera jasna te. Komputer muszę obczaić, zobaczyć, co to było. Jakaś głowa lecąca albo coś. A, idź, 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 panie, idź, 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 idź do przodu, idź do przodu, idź do przodu, idź do przodu, ja nie chcę tamtego, Jezu, jakie oko wielkie. Tutaj. Idź, idź, idź. Nie wiem, co to było, nie wiem, co to było, ale ja nie chcę szczerze mówiąc wiedzieć, wiecie, ja nie chcę szczerze mówiąc wiedzieć, ale się dowiem. Specjalnie... Hu, specjalnie dla was się dowiem, nowy obrazek tam był, nowy obrazek i no i coś mnie goni, i coś mnie goni, i coś mnie goni, coś mnie goni, chyba zombie, wiecie? Chyba mnie zombie znowu goni, chyba mnie znowu zombie goni, no. Spokojnie, nic się nie dzieje, nic się nie dzieje, nic się nie dzieje. Nie, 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 tu, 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 tu. Chyba już mnie nic nie goni! Jezu! Dziękuję ci na, na, naprawdę, Neskot Fan jeden dwa trzy, dziękuję ci naprawdę. Ne, Neskociak, pozdrów mnie proszę, ja cię pozdrawiam. Alex, ja cię pozdrawiam. Co mnie goni? Co to było za, za róg? Normalnie róg jak z Lucjusza albo z jakiegoś, jak z Wojny Światów możemy nawet powiedzieć, szczerze mówiąc, wiecie? Tam też był taki róg, te trójnogi, taki róg, taki robiły takie uuu, jak krowy, wielkie krowy, które chciały powiedzieć dzień dobry, ale nie powiedziały, bo niestety nie miały jak powiedzieć, ale powiedziały i tak i tak. Pozdrów Pęp, Pępkę, bo nie wierzę, że mnie pozdrowiłeś! Jezu! Ten dźwięk, ten dźwięk jest po prostu genialny. Jezu, pozdrawiam każdego, kto chce, żeby go pozdrowić, naprawdę. Ej, dziewięć osób, come on, ludziska, dobijmy do dziesięciu tysięcy, znaczy do setki, znaczy się. Come on, ludziska, come on, dziewięć osób, no to nie jest dużo, come on, ludziska, come on. Jak dzisiaj dobijemy jutro, to myślę, że po prostu wtedy już partner będzie i to po prostu bez żadnych problemów. Dawajcie, macie, ma, ma być te dziewięć osób, come on, ludziska, dziewięć osób, to nie jest dużo. dziewięć z dziesięć osób, come on. Mózg! Nie o mózg mi dokładnie chodziło, ale chciałem komputer. Droga gro, ja chciałem komputer. Mogłabyś mi dać komputer. Byłoby naprawdę cholernie miło z twojej strony, jakbyś mi dała komputer. Uff. Okej. Ja bym chciał w końcu móc użyć tej mojej siekiery, bo ona jest taka zarąbista. Tylko że ona niestety... Ciekawe, ja mogę, czy ja mogę zabić jakiegoś, jakiegoś zombie albo coś z tej siekiery. To jest naprawdę ciekawe.
Pamelę, ja pozdrawiam Pamelę, tak, Pamelę mogę pozdrowić, tak, Pamelę mogę pozdrowić, nie P, jak ja to powiedziałem, P, pa, Pemkę, Pępkę, no nie Pępkę, no nie Pępkę, no, no nie. Nie chcę wiedzieć, co mnie goni, nie chcę, nie, wiecie co, ja nie będę ryzykował, nie, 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 ja wolę, ja wolę po prostu polecieć do przodu, nie przejmować się tym, że za mną goni, po prostu lecieć do przodu i lecieć, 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 nie ma być ci, nie w tą stronę, nie w tą stronę, nie w tą stronę, idź do przodu, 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 Jezu! Nie! Nie gro! Ja się takiej ciuciu babki nie bawię, że ty mi będziesz tutaj wysyłała jakieś drzewa albo inne gówna cholera wie jakie. Coś było za mną. Jestem tego pewien. O, goni mnie nauczycielka od matmy, goni mnie, goni mnie, ci, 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 ona chce mi dać sprawdzian, ja nie chcę sprawdzianu, ja nie mam już sprawdzianów od sześciu lat, Jezu, nawet więcej niż sześć. Idź, idź, idź. Ja, nie, ja, ja bym teraz nie chciał trafić do tego innego gówna, wiecie, tego, tego, tego drugiego laboratorium, który miał większy budżet, no bo to by była masakra normalnie, tak wam powiem szczerze mówiąc. Pomyślałem, że tu nic nie da, że tu nie ma, nie da się przejść. Uff, a to tylko i wyłącznie, tylko i wyłącznie takie, wiecie, inne rzeczy, jakby nie patrzeć, tak tylko taka cii, cii, cii. To nie wiem, czy to będzie na YouTubie, nie wiem, ale ważne, żeby było sto osób. Ważne, żeby było sto osób, inaczej na YouTubie nie będzie. Jak nie będzie sto osób, to... Jest sto! Jest sto! O Jezu, jest sto osób! O Jezu! Jej! Jest! Jezu, widzę, jest sto! Nie, ja widzę sto, cicho. Kościotrup. Który się obraca razem ze mną, popatrzcie, nie! Dobra, nie, nie, lecimy dalej, lecimy dalej, lecimy. Ja ciągle widzę sto, chociaż dobrze by było, jakby było trochę więcej niż sto, a nie dokładnie sto. Ale dobra, już mniejsze, może, może skoczy. Wow, jak to ładnie wygląda, co to w ogóle wszystko jest? O, to są youtuberzy! Tego nie znam, tego też nie znam, ale jest brzydki. Okej. Okay. A tam chyba był Jet Steptikaj, czy jakkolwiek on się tam nazywał, nie wiem, to chyba ten trzeci to był, tak mi się wydaje, wiecie? Tak mi się wydaje, nie jestem pewien, ale tak mi się wydaje, ale to byli youtuberzy, ja jestem tego pewien na sto pięćdziesiąt trzydzieści cztery i pół procent. Okej, lecimy dalej. Lecimy, lecimy, jest sto trzy, jest, no i tak właśnie powinno być, tak właśnie powinno być, dziękuję wam ludzie, dziękuję. Dziękuję, jest dobrze, jest dobrze, znowu ten pokój, znowu ten pokój, what the fuck, znowu ten pokój. O nie, znowu to, raz, nie, tutaj. Dobrze, prosto, prosto, w prawo. Fuck, dobra, tutaj, prosto. Pójdziemy teraz w lewo.
Prosto? Nie. Prosto. Nie! W lewo. Prosto. Prosto. Ene due Afryka, mama bieta dzikata, dzik krzyczy, mamo doj, bo mi w końcu zła, mieszkość. Nie, no wy, no nie, no nie wierzę, no jak to tak w ogóle można, jak to tak w ogóle można, jak to tak można w ogóle, no. Tutaj pójdziemy. No nie, no nie wierzę, no jak to tak w ogóle można. Nie, znowu źle. Tutaj, tutaj. Tutaj, tutaj. Nie, no nie wierzę, no Jezu. Jeszcze raz. Prosto, prosto, prosto. <gasps> Fuck! Prosto, nie! W lewo, prosto, prosto. Ha, jest! Jest! Dobrze, za pierwszym razem. No, dobrze, okej. Ho! Czyli to będzie na YouTube, no tak mi się wydaje, wiecie? Neskot, pamiętasz pierwsze live'y z Seven Years Night, Fiuter powietrza i pierdziałkę i pistolet, no ja to pamiętam. Fiuter powietrza to zawsze, to już zapamiętam po prostu zawsze, bo to brat, bo to Mateusz powiedział, to było coś normalnie genialnego. Naprawdę, uwierzcie mi, dobra, lecimy dalej, lecimy dalej. Lecimy dalej, lecimy dalej. O! Normalnie jak szachownica normalnie, no nie wierzę. O, krakości. Chyba na końcu zrespi się jakiś boss, wiecie, będziemy musieli walić w niego siekierą. Ha, mogę to przeciąć? Ja, ja, ja. Nie wiedziałem, naprawdę nie wiedziałem, uwierzcie mi, nie wiedziałem. Dopiero się dowiedziałem, no ludziska, dopiero się dowiedziałem, że mogę to przeciąć, tak pach! Mogę to przeciąć, o nie, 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 nie. Nie, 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 tak się w to nie bawię. Lecimy, lecimy, lecimy do przodu. O! Znowu szachownica, znowu piękna szachownica. Jest nareszcie na live sam, bez... Wow, jakie ładne. Jesteśmy